Cześć, dzisiaj nagrywam trzy tygodnie naraz, czyli tydzień dwunasty, trzynasty i czternasty, a to z dwóch powodów. Po pierwsze, nie miałam zbytnio energii, żeby te tygodnie sobie porozdzielać i o każdym coś powiedzieć, a po drugie, nie działo się też tak wiele nowych rzeczy, żeby właśnie nagrywać co tydzień, dlatego wszystko sobie po prostu nagram teraz razem. Zacznę od tego, że teraz to, co powiem, działo się praktycznie w każdym tym tygodniu, a więc cały czas mam ochotę na słodycze i praktycznie nie ma dnia, żebym sobie coś słodkiego nie zjadła. I czy to są jakieś żelki, czy jakaś czekolada, czy jakieś lizaki, no muszę po prostu coś słodkiego zjeść, bo inaczej jest mi bardzo niedobrze i cały czas chodzi za mną to uczucie, że po prostu czegoś mi brakuje, a właśnie po zjedzeniu czegoś słodkiego od razu jest mi lepiej. Niestety cały czas mam mdłości i no i cały czas te mdłości rozpoczynają się przeważnie w godzinach takich popołudniowych, a najgorzej cały czas jest wieczorem, czyli też wiele się nie zmieniło. Jestem też dość zmęczona. Um, raczej nie mam okazji, żeby sobie po południu pospać, bo po południu już jest Aleks w domu. Cały czas mam też odruch wymiotny i to się dzieje w różnych sytuacjach. Czasami wystarczy, że otworzę lodówkę, czasami wystarczy, że po prostu wstanę, czasami się położę i to praktycznie nie ma znaczenia. Niekiedy przychodzi to całkiem nagle i nie ma jakiejś takiej jednej przyczyny, dlaczego ja mam ten odruch wymiotny. Po prostu tak jest. Jestem non-stop głodna. No, mogłabym jeść co godzinę, co pół godziny i też tak robię, ponieważ wtedy czuję się troszeczkę lepiej. Te mdłości nie są takie ekstremalne. Wstaję w nocy do toalety, czasami jeden raz, czasami dwa razy. No i chyba to były te wszystkie rzeczy wspólne w tych trzech tygodniach. W dwunastym tygodniu nie było niczego takiego szczególnego. Praktycznie cały ten tydzień wyglądał tak samo. Natomiast w tygodniu trzynastym wymiotowałam. To był mój drugi raz, kiedy wymiotowałam. Chyba pierwszy raz wymiotowałam w dziewiątym tygodniu, a teraz właśnie w trzynastym. Miałam też ochotę na wodę gazowaną i ta woda gazowana troszeczkę mi pomagała wtedy, kiedy było mi niedobrze. Wtedy, kiedy jestem głodna, nie za bardzo wiem, co mam zjeść, nie wiem, na co mam ochotę. Natomiast jeżeli już coś leży na talerzu, ja to chętnie zjem. Także nie ma problemu, mam ochotę na mięso, na warzywa, ale już to musi być wszystko przygotowane na talerzu. I też zauważyłam, że mam większe mdłości wtedy, kiedy jeżdżę autem. E, I to nieważne, czy ja sama prowadzę, czy siedzę jako pasażer, e, to potem w tym dniu, na przykład kiedy rano jechałam autem, to potem przez cały dzień jest mi niedobrze. E, troszeczkę lepiej czuję się, kiedy to ja sama prowadzę, a no gorzej jak siedzę jako <laughs> pasażer. Nie wiem, ogólnie ja też, nie będąc w ciąży, mam czasami problemy z jazdą, szczególnie na jakichś zakrętach. A teraz, no nieważne, czy jadę po prostej drodze, czy po zakrętach, cały czas jest mi niedobrze i często też jest tak, że podczas jazdy nie mogę nic powiedzieć, bo wtedy mam właśnie ten odruch wymiotny i boję się, że zwymiotuję. Także taki był trzynasty tydzień. W czternastym tygodniu też, jest, też byłam zmęczona i dwa razy udało mi się zdrzemnąć po południu. Właśnie babcia przyjechała do Aleksa, także miałam okazję, żeby się położyć po południu i złapać drzemkę i niestety zauważyłam, że po tej drzemce było mi jeszcze bardziej niedobrze, więc y, chyba wolę być zmęczona i taka właśnie niedospana niż spać, a potem mieć właśnie problemy i mdłości. W czternastym tygodniu y, mam też ogromne pragnienie w nocy i zawsze przed snem kładę sobie, stawiam sobie szklankę z wodą obok łóżka i czasami ta szklanka to jest za mało. Czasami muszę wstać, iść do kuchni i po prostu przygotować sobie więcej wody. Zauważyłam też, że popękały mi naczynka tutaj na nosie, na tych skrzydełkach. Także mam nadzieję, że one po ciąży znikną, bo jak nie, no to nie chciałabym ich mieć. No ale cóż, no nie, nie mam na to wpływu, po prostu pojawiły się, no i co mam zrobić? I też zauważyłam, że na piersiach mam bardzo widoczne żyły i to właśnie stało się w tym czternastym tygodniu. I wydaje mi się, że na początku czternastego tygodnia czułam ruchy dziecka, ale to raczej, to raczej nie było dziecko, to raczej były moje jelita bądź jedzenie. Zamówiłam sobie catering, ponieważ wszystko to, co ugotuję w domu, nie mam za bardzo ochoty na to, żeby to zjeść. Tak jak powiedziałam wcześniej, to, co jest mi podane na talerzu przez kogoś, czy w restauracji przez męża, ja to bardzo chętnie zjem. Natomiast kiedy mam sama sobie coś przyrządzić, nie mówię tutaj o jakichś kanapkach, czy naleśnikach, czy owsiance, mówię tu o takich obiadach typowych, no to nie mam ochoty ich potem zjeść. Myślę, że ja już się najadam samym tym widokiem, zapachem w kuchni i potem nie mam zwyczajnie na to ochoty. Dlatego postanowiłam zamówić sobie catering i na szczęście miałam taką okazję.
że codziennie mam przygotowany obiad, gotowy już, poporcjowany. Także to troszeczkę uratowało mi życie w tym tygodniu. Na razie wzięłam sobie ten catering na miesiąc, zobaczymy, jak będzie potem. Nie ukrywam, że jest to dla mnie duże ułatwienie, natomiast często jest też tak, że ja po obiedzie znowu jestem głodna i znowu muszę coś zjeść. Um, także tak jakby mam ekstra posiłek w ciągu dnia, o który się nie muszę martwić, bo ktoś go dla mnie przygotuje. No ale mimo wszystko co godzinę, co pół muszę myśleć o tym, żebym miała coś na przekąskę, bo wtedy jest mi niedobrze. Mam właśnie ten odruch wymiotny, czuję się słabo. Także cały czas muszę myśleć o tym, żebym miała coś do jedzenia za chwilę. Więcej raczej się w tych tygodniach nie działo. Ja czuję się, tak jak powiedziałam, średnio. Nie mam za bardzo energii. Najlepiej czuję się, jak leżę. Jak nie mam nic do roboty, to wtedy czuję się najlepiej. Bardzo ciężko jest mi się zebrać też do czegokolwiek w domu. Szybko się też męczę i nieważne, czy to jest wstawienie prania, czy to jest rozpakowanie zmywarki, czy to jest zaścielenie łóżka. Nieważne, ja po każdej czynności czuję się zmęczona i najchętniej zaraz bym sobie usiadła i odpoczęła. Tak samo mam zadyszki, jak idę z Aleksem wózkiem na przykład, to też jak z nim rozmawiam, to często mam zadyszkę. Mam zadyszkę również jak rozmawiam z kimś, jak rozmawiam przez telefon, no to właśnie wtedy czuję, że brakuje mi trochę tchu, ale czytałam, że to też jest normalne. Na ten, na ten czas obecny, na końcówkę czternastego tygodnia przytyłam już jakieś cztery, może pięć kilogramów. No niestety, trochę więcej niż z Aleksem na tym etapie ciąży, ale no mówię, cały czas jestem głodna i nieważne co zjem, za chwilę znowu jestem głodna, także jedzenie, jedzenie, jedzenie. Mam nadzieję, że potem się to troszeczkę zmieni. Um, liczę na to, że latem będę miała mniejszy apetyt, bo będzie gorąco. Także zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Z Aleksem w ciąży przytyłam czternaście i pół kilograma, także oby tak maksymalnie do piętnastu teraz było, nie więcej. No zobaczymy. Najważniejsze, żeby dzidziuś był zdrowy. Jeszcze nie znamy płci, za tydzień idę do lekarza i wtedy może już się czegoś dowiemy. Nie dostałam również telefonu z przychodni o moich wynikach badań prenatalnych, ale myślę, że to jest dobra wiadomość, ponieważ lekarz powiedział, że gdyby było coś nie tak, to oni do mnie zadzwonią, także super, że nikt nie zadzwonił. Liczę na to, że wszystko jest w porządku. I od trzynastego tygodnia zmieniłam sobie witaminy na Femibion dwa. Tak naprawdę nie zmieniłam, tylko przeszłam na ten kolejny etap. Myślę, że w przyszłym tygodniu będę mogła coś więcej już powiedzieć. Tak jak mówię, może już będziemy znali płeć dziecka. Także do zobaczenia w kolejnym tygodniu.